Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie zobaczymy coś bardzo ciekawego, coś, co wczoraj już przyszło. Radio na korbkę, solar. Można użyć jako powerbank. Więc tak wygląda radio z Amazona. Więc zapraszam. Samo radio kosztowało około chyba 20 zł, więc bardzo tanio. Na promocji było. Może linka zamieszczę w opisie do tego radia. Solar Crank Radio. Po prostu, nie? Żeby łatwiej było mi tu przyłożyć, dajmy rękawiczkę. To więc tak. Opakowanie samo wygląda tak, dosyć ciekawie. Zwykłe kartonowe, made in China, chińskie radio na korbkę. Są też takie z militarii, na przykład na militariach droższe dosyć. Za 200, 350. Tu mamy za 20. Jeżeli ktoś nie chce zbyt dużo, dużo wydawać na takie radio, to proszę bardzo. O, od drugiej strony otworzyliśmy. Made in China. Pisze Solar Radio Tidor Camping. Tak wygląda, o. Ciekawie się prezentuje na pierwszy rzut oka, tak. Więc otwieramy. Zaczynamy otwierać już. O. Tak. Wychodzi nam takie coś. I jak widzicie, może ja wam się tutaj trochę bliżej przybliżę. O, tak, więc wyciągamy. No i ciekawe. Resztę później wam pokażę. Tak wygląda. Czuć, że bardzo dobra jakość. Taka, ta tworzywo nie jest takie śliskie jakieś, nie jak te w innych takich typowych chińskich badziewnych już. Nie, tylko takie jakby no nie wiem, jakbyście zamówili i sobie kupili, to by się dziwili sami, jaka to jest jakość. Solar. Zwykły mały solar to trzeba cały dzień ładować, więc lepiej pokręcić te pół godziny korbką. Może nawet mniej, nie? Ona chyba ogólnie jest na magnes jakoś. No, w sumie chyba nie. Tak. Jakie ma funkcję? WB, FM i AM. Mi udało się na razie odebrać FM i AM. AM to nawet chyba po francusku, czy nawet po rusku mi się udało. FM to po polsku, nie? FM to polskie stacje typowe, nie? Tu oczywiście in i out. Tutaj jako powerbank, tutaj ładujemy. Oczywiście patrzcie. Są trzy różne sposoby ładowania. Korbka. W którą stronę chcemy, kręcimy. Tak, jak będziemy kręcić, to będzie nam się świecić tutaj taka czerwona kropka. Nie wiem, czy wy to widzicie.
Mam nadzieję, że tak. I tak się świeci, nie? To dosyć, o, dobre tworzywo nawet można byłoby powiedzieć.
Jeszcze jak?
Antenka. Pyk, tylko ono trochę może się przesuwać w drugą stronę. Jeszcze od razu dodam, to nie jest produkt sponsorowany. Po prostu chcę wam pokazać, co można mieć w preparingu, w ogóle jak się przygotować, nie? Co mieć, żeby być przygotowanym, nie? Jak chcemy odbierać różne informacje, na przykład jak jest apokalipsa zombie, no to co dalej jest, nie? To wiecie, to radio nam przychodzi z pomocą, myślę, nie? Tak. Korbka, mówiłem, solar. Świeci się nam trochę, bo są jakieś promienie słoneczne, małe, prawie nie ma, ale są. No i oczywiście ładowanie, tak jak mówiłem, tak. Na razie antenkę schowamy i zobaczcie. Naciśniemy tu raz. Nie będzie widać teraz tego, nie? Tej mocy. Mniejsza. No i najmniejsza. I wyłączymy. Przy czym, uwaga. Więc tak, mamy tutaj syrenę, żeby zasygnalizować albo nie wiem, wystraszyć kogoś. Nie, więc tak wygląda. Tak. Wystarczy to przytrzymać, patrzcie. I później przytrzymać z powrotem, żeby włączyć. Tak. Tu mamy, widzicie? To się rusza, jak kręcimy tym. To się akurat nie dobrze trzyma. To akurat słabo. Nie jest wodoodporne, myślę, że wilgoć w powietrzu wytrzymuje. Więc tak, wystarczy włączyć dźwięk. Pyk. Nie będę włączać, bo jeszcze jakieś prawa autorskie. Tutaj ten. No i patrzcie. Ja po prostu przesuwałem szybko, żeby nie było tak, że coś tam jest, nie? Włączę teraz na WB i nie będzie nic słychać. Oprócz buczenia, nie? AM. Może. Ale AM jeszcze powiem, że cicho tu gra akurat, nie?
Nie udało się do żadnej stacji AM złapać. Niestety FM tylko na razie FM. Wczoraj mi się AM udało złapać, więc tak. Antenka nie jest jakaś specjalnie długa, nie? Tak, samo radio ma dosyć dobrą obudowę, naprawdę to dobrą. Co jakość dźwięku jest zachwycająca, jak na takie tanie radio, to jakość dźwięku jest normalnie kosmiczna. No jak na radio to naprawdę gładki dźwięk taki, no. Samo to taki materiał czuć, że taki bardzo dobry. Tak, co dalej? Radio omówiliśmy. Położymy tu, od razu się trochę naładuje. Może trochę, albo w ogóle nawet, nie? Tak. Instrukcja oczywiście. Radio flashing SOS Charging or Solar Power. Macie tutaj o z drugiej strony też, że tutaj funkcje, światło, FM, AM, NOA i SOS. Recharge, jako powerbank. Ja tam to, może jak się ładuje, to się nie przeładuje, o, nie? Latarka USB Waterproof IPX3. Co ciekawe, Waterproof IPX3, ale to się w ogóle nie trzyma. To w ogóle nie ma prawa się w ogóle trzymać. Chyba że jakoś tak to kurde zepniemy. No to nie ma prawa się trzymać, no. No nie ma jak, no. Patrzcie. Dobra, muszę teraz, no właśnie, o. To w ogóle nie jest szczelne, nie? Nie ma jak się trzymać. Chyba że to taśmą zakleimy, to dobra. Jeszcze. Instrukcja omówiona, co dalej jest? Zapasowe, bo czuć, że to jest cienka linka, która może się łatwo urwać. USB. Motowarka z USB końcówką. Stara końcówka.
Zwykły kabel, jak taki, no normalny chiński, no. Ciekawy, bo jakaś dziurka tu jest, o, patrzcie, widzicie? No. Mam nadzieję, że zauważyliście. O, po obydwu stronach. Tak samo w tym wieku, w wiece końcówkę. W wiece, w wielkim, nie? O, zwykły karton zwykły, nie ma tu co dodawać, co ujmować, zwykły karton. Jeszcze jak się patrzy. No minuta ładowania na dosyć starcza trochę jednak. Myślę, że jeżeli nie chcemy wydawać z 300 zł czy 400 zł teraz na radio, na korbkę, to dobre. Ale postaram się zamieścić link w opisie. Jeszcze raz powtarzam, produkt nie jest sponsorowany, aczkolwiek jest bardzo dobry. <laughs> Więc fajny, nie? I bardzo małe. Jak normalnie taka większa latarka wielkość, patrzcie. Z moją dłonią. Nie? To jest naprawdę małe. Patrzcie. Patrzcie, jakie małe. W porównaniu z rękawiczką. O. Więc tak, polecam to radio, no i ja już się powoli z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku, no i klasycznie na dzisiaj to tyle. Pa!